I druga część filmiku. Zagramy teraz kawałek. W tle widać kranka z mikrofonem. Wyjście z interfejsu do Palmera, z Palmera do wzmacniacza. Gramy. To są szumy. Przełączamy się na daw ampa i gramy. Daw amp w ustawieniu high, czyli w czasie odtwarzania obniża poziom sygnału. Możemy go przestawić w ustawienie low, czyli w czasie odtwarzania podwyższa poziom i wtedy szumi więcej niż Palmer, ale też ma dwa razy większy poziom wyjściowy.